Hej, hi, hello kochani wspaniali! Mam nadzieję, że u Was wszystko dobrze. W dzisiejszym filmie dotyczącym wyprawki związanej z pielęgnacją, a także z apteczką dla niemowlaka będziemy się skupiać przede wszystkim na tym okresie niemowlęcym od zera do trzeciego miesiąca życia. Inne części dotyczące wyprawki dla niemowlaka od zera do trzeciego miesiąca życia, dotyczące między innymi spania oraz kąpania, a także przebierania, będziecie mogli znaleźć w linkach w opisie poniżej, więc jeżeli jesteście zainteresowani, a jeszcze tych filmów nie widzieliście, to zapraszam Was serdecznie tam. A dzisiaj skupiamy się właśnie na pielęgnacji, a także na apteczce. Zainteresowany? Zainteresowana? No to co? Lecimy od razu z tematem. Zacznę od dwóch rzeczy, które dodajemy codziennie rano do mleka modyfikowanego małemu, a jest to probiotyk oraz witamina D. Witamina D oczywiście ze względu na to, że niemowlaki nie powinny przebywać zbyt dużej ilości czasu na słońcu, dlatego trzeba tą witaminę w jakiś sposób uzupełnić. A drugą rzeczą jest probiotyk w kropelkach, który wspomaga naturalnie układ trawienny małego, który u niemowlaka nadal się rozwija. Kolejną rzeczą jest pedicetamol. Jest to lek w płynie z właściwościami przeciwgorączkowymi oraz przeciwbólowymi i tutaj mogę Wam od razu powiedzieć, że my go stosowaliśmy tylko i wyłącznie wtedy, kiedy mały miał szczepienia na meningokoki. Akurat było u nas tak, że w żaden inny sposób nie był ten pedicetamol u nas potrzebny. Dopiero właśnie po pierwszej szczepionce na meningokoki pojawił się u małego delikatny stan podgorączkowy, o czym byliśmy również uprzedzeni przez panią pediatrkę, że może się właśnie tak stać, więc zaleciła ona od razu zastosowanie właśnie tego pedicetamolu. I jeszcze zwrócę tutaj uwagę na to, że szczepienie na meningokoki jest dobrowolne, to nie jest szczepienie obowiązkowe. My się na to szczepienie zdecydowaliśmy. Kolejną rzeczą jest Octenisept, który mógł się przydać Wam jako mamom po porodzie, bo jest to substancja w płynie, w sprayu, która jest stosowana na rany, więc mogły się pojawić u Ciebie rany poporodowe, albo związane z raną po cesarskim cięciu, albo na przykład z pęknięciem krocza. Natomiast u małego ten Octenisept był u nas stosowany na pępek. Na pierwszej wizycie patronażowej pani położnej, które się stało chyba po trzech dniach, jak wróciliśmy do domu, to wtedy odpadł ten kikut pępowinowy i od tego momentu właśnie mieliśmy stosować Octenisept, spryskiwać ten pępek i wyciągać, jakby oczyszczać tą rankę za każdym razem. I mieliśmy to robić codziennie. To była taka pielęgnacyjna rutyna tego, żeby ten pępek był wyczyszczony dokładnie. I można było to robić albo wacikiem, albo też zastosowaniem patyczków do uszu, żeby tam dogłębniej i bardziej dokładniej wyczyścić ten pępek. Następną rzeczą, jeżeli chodzi o rzeczy apteczne, jest Altacet. I wiem, że jest to żel do stosowania dla dzieci od trzeciego roku życia, dlatego jest to dosyć kontrowersyjne, ale wiem, że panie pielęgniarki, nie tylko u nas tutaj w przychodni, bardzo często go polecają.
I my też go stosowaliśmy właśnie na obrzęki po szczepieniu, których będziecie mieć w dosyć dużej ilości. Następną rzeczą są kompresy jałowe oraz sól fizjologiczna. My używaliśmy ten zestaw w pierwszym miesiącu życia Arniego, ponieważ później zamieniliśmy te kompresy jałowe na zwykłą pieluszkę tetrową. Wyciąganie tych kompresów jałowych było dosyć wkurzające, bo za każdym razem wyciąga się je pojedynczo. Ale jest to trochę zrozumiałe ze względu na utrzymanie tych kompresów w jak najbardziej sterylnym środowisku, ze względu na to, że skóra noworodka jest bardzo delikatna. Tak też robiliśmy, że właśnie przez ten pierwszy miesiąc życia Arniego stosowaliśmy te kompresy jałowe, a stosowaliśmy je właśnie razem z solą fizjologiczną do przemywania oczek, do przemywania tutaj okolic pod noskiem. Czasami pojawiały się tutaj u niego takie zaschnięte elementy jakby kataru, tego co mu spływało z noska, do przecierania ustek. I to była jedna z takich podstawowych pielęgnacji, które robiliśmy codziennie małemu. Te dnie, kiedy nie był on kąpany. Do pozostałej pielęgnacji jakby twarzy Arniego, czyli czoło, policzki tutaj za uszkami i oczywiście pod szyjką stosowaliśmy waciki, takie większe waciki, które później zaczęliśmy przecinać na połowę, bo te waciki były według mnie za duże. Dlatego zaczęliśmy je przecinać na pół, bo było to dużo bardziej wygodniejsze. I tak można by było kupić te mniejsze waciki, ale już mieliśmy kupioną większą ilość tych takich właśnie kwadratowych wacików. A chcieliśmy je zużyć w jakiś sposób, więc zaczęliśmy je właśnie przecinać na połowę. I do takiej pielęgnacji właśnie wacikiem używaliśmy zwykłej, ciepłej wody przygotowanej. To również było przez pierwszy miesiąc życia Arniego. Później przeszliśmy na taką wodę oczyszczającą z mustelli. Przygotowywanie tej ciepłej wody przygotowanej codziennie i przynoszenie jej właśnie w miejsce przebieraka, w miejsce, gdzie robiliśmy mu właśnie tą pielęgnację i go czyściliśmy, było wkurzające z czasem. A ta woda oczyszczająca z mustelli jest pod ręką. Wkłada się pod nią wacik, naciska na pompkę i jest gotowe. Wszystko. Spokój. Tą wodą przygotowaną, a później tą wodą oczyszczającą z mustelli przecieraliśmy mu oczywiście też rączki i stópki. Kolejną rzeczą, o której Wam powiem, jest zestaw katarku. Na samym początku pierwsze co kupiliśmy to był, to był zestaw, który nazywał się Sopelek. On nie był zły, on był ok, jeżeli chodzi o wysysanie smarków z nosa za pomocą ust. Natomiast do odkurzacza dużo lepszy okazuje się być katarek. I też siła odkurzacza, a siła ludzkiego wyciągania i zasysania jest zupełnie nie do porównania. Bo ilość smarków wyciągniętych za pomocą odkurzacza jest naprawdę bardzo, bardzo duża w porównaniu do wyciągania ich ustami. Wyciąganie ustami jest fajne, kiedy widzicie na przykład jakieś kozuchy małego tutaj zaraz na początku nosa, bo wtedy można jakby łatwiej trafić tą końcówką sopelka. Natomiast jeżeli mały ma na przykład katar i to słychać, bo on zaczyna tak harczeć, to dużo łatwiejsze i dużo wygodniejsze również dla niego, bo on dzięki temu lepiej oddycha, jest wyciąganie tego odkurzacza. Siła odkurzacza po prostu robi swoje. I też co polecę Wam robić, jeżeli faktycznie Wasze dziecko będzie miało jakiś problem z zatokami albo będzie miało też katar, to wyciąganie mu tych smarków odkurzaczem po kąpieli, bo dzięki kąpieli jego nozdrza są jakby bardziej nawilżone, bo te opary ciepłej wody dostają mu się do nosa. Dzięki temu ta wydzielina cała, która jest w zatokach, się bardziej rozrzedza i jest dużo łatwiejsza do usunięcia. Następną rzeczą jest coś, czego my nie używamy codziennie i tak powiem Wam szczerze, używamy to może raz w tygodniu. Jest to szczotka z naturalnego włosia. Natomiast grzebień to już w ogóle coś, czego ja ani razu nie użyłam, no ale jest. Tylko to było ze względu na to, że nasz mały miał bardzo malutką ilość włosów. U nas akurat grzebień okazał się być nieużyteczny, natomiast wiem, bo dostawałam od Was, za co Wam bardzo dziękuję, bardzo dużą <laughs> ilość zdjęć, gdzie Wasze dzieci miały bardzo bujne fryzurki, więc ten grzebień na pewno jest konieczny, żeby mieć i on też będzie po prostu na przyszłość. Kolejną bardzo ważną rzeczą są ostre, i tu powtórzę jeszcze raz, ostre obcinaczki do paznokci. Nie jakieś zużyte, nie takie obcinaczki do paznokci, które Wy używacie na sobie od lat, chyba że faktycznie one są ostre. Ja na początku używałam właśnie swoich, które jak się później okazało nie były wcale takie ostre. Potem kupiliśmy nowe i od razu czułam różnicę. Ja też uczyłam się obcinać komuś, bo Arni był pierwszą osobą. Dziwnie się to aż wypowiada, że on jest osobą. Wiem, że on jest osobą, wiem, że on jest człowiekiem, ale że on jest osobą, która wyszła z mojej osoby. Arni jest pierwszą osobą, której obcinałam ja paznokcie i dla mnie to było naprawdę bardzo dziwne, żeby coś takiego komuś można było zrobić. Na początku powiem Wam szczerze, z tym obcinaniem paznokci małego miałam dosyć spory problem, a piłowanie ich tylko i wyłącznie pilniczkiem do paznokci okazywało się być nie do końca skuteczne, bo te pazurki małego są na samym początku bardzo mięciutkie, więc ten pilniczek do paznokci jakby nie funkcjonował tak jak normalnie, tak jak po prostu powinien. Dlatego też ja bardzo chwaliłam sobie niedrapki i te pajace, które miały właśnie wbudowane te rękawiczki i niedrapki, bo dzięki temu twarz małego była trochę bardziej bezpieczna. I ostatnią rzeczą, o której Wam powiem, są patyczki kosmetyczne do uszu. Jak sama nazwa wskazuje, to one są do czyszczenia uszu. Są też takie specjalne patyczki dla niemowlaków. One są troszeczkę inaczej zbudowane, więc można sobie je kupić. Są właśnie zbudowane w ten sposób, żeby uniemożliwić jakby wciskanie czegokolwiek do środka. Nawet jak będziecie używać takie zwykłe patyczki kosmetyczne, to po prostu tylko pamiętajcie o tym, żeby nic nie wciskać do środka ucha, tylko żeby jakby skup wygrzebywać to wszystko jakby naokoło, takimi ruchami naokoło. Żeby nic tam nie wciskać i nie wpychać do środka, tylko zbierać to wszystko naokoło. Też te patyczki nie tylko do czyszczenia jakby wewnętrznych części uszek, ale też tych wewnętrznych części uszu, które są tutaj na zewnątrz, też się bardzo fajnie przydają. Kolejną rzeczą jest to, że mały pomiędzy swoimi paluszkami bardzo często ma takie jakby resztki bawełny, resztki, które zbiera gdzieś tutaj w pokoju, dotyka przecież różnych rzeczy, nie tylko swoje ubranka ma na sobie, nie tylko właśnie te niedrapki miał zakładane na sobie, ale też mi się dotykał gryzaczki i wszystko dookoła i zbierały mu się takie farfocle pomiędzy palcami, więc Patyczkiem do uszu bardzo fajnie się to czyści. No i tak jak Wam wspominałam już wcześniej, do czyszczenia takiego dokładniejszego pępuszka.
Ci.
I to by było na tyle, moi drodzy, kochani, wspaniali. W przyszłym tygodniu spotykamy się z wyprawką dotyczącą ubranek, więc czekajcie na to. A ja Wam bardzo dziękuję za czas spędzony z nami, ze mną tym razem. Małego nie ma, mały nadal śpi. Pamiętajcie o tym, żeby zostawić nam łapkę w górze, bo to bardzo wspiera nasz kanał. Jeżeli jesteś tutaj nowa albo nowy, to zapraszam Cię serdecznie do subskrypcji do naszego kanału. Życzę Wam cudownego dnia, wschodu lub zachodu słońca. No i co? Do zobaczenia w kolejnym filmie albo też vlogu. Pa, kochani wspaniali.